O Jezu, gdzie ja jestem? Co się stało? Boże, piasek, woda, drzewa. Halo, jest tu ktoś?
Aaaa! Ała. To było twarde lądowanie. Gdzie ja w ogóle jestem? Jakiś... Nie wiem. Nie wiem, gdzie jestem.
Ktoś tam jest.
Coś tam jest.
Biegnę.
Halo?
Halo, halo! Halo, wiesz może co się stało?
Nie wiem właśnie.
Spadłam przed chwilą.
Też właśnie przed chwilą spadłem. Nie wiem, co się stało.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Wiesz, co to jest w ogóle za miejsce?
Nie wiem. Tak naprawdę widzę tylko wodę dookoła, piasek, kamień, węgiel i coś dziwnego, co rośnie. Nie wiem, gdzie ja jestem.
Gdzie ja jestem?
Trzeba będzie szybko ognisko jakieś zrobić.
Jak w ogóle masz na imię? Bo tak...
Pablo.
Ten. Witaj, ja jestem Jula. Nie wiem jak ty, ale ja idę w głąb lasu.
No ciemno się w sumie robi. Ja nie wiem w ogóle, co to jest.
Trzeba ogarnąć, nie wiem, drewno, cokolwiek, żeby się skryć.
No to na pewno. Czekaj, pomogę ci.
Jezu, nie mam siły.
Ale ciemno się robi.
Musimy sobie stworzyć jakąś małą chatkę bynajmniej. Znaczy cokolwiek z drewna. Wiesz, jakiś szałas.
Dokładnie. A co to za dziwne dźwięki?
Szybko! Trzeba się schować gdzieś.
Chodź!
Jezu, miałam takie cudowne życie. Naprawdę. Żebym się Mieszkałam sobie w takim pięknym domku.
Chodź, tutaj się schowamy. Jasne. No.
Naprawdę. I dlaczego się tu znajduję?
Nie wiem.
Dlaczego akurat ja?
Nie wiem czemu ja. To jest jakaś zagadka do odkrycia.
Miałam taką cudowną rodzinę. Mieszkałam z mamą, tatą. Mój tata niestety niedawno zmarł. I zostałam z mamą. I pokłóciłam się z nią. I idę se, idę. I nagle tutaj się zjawiłam.
Ciebie też rozumiem. Aktualnie wracałem z pracy, się potknąłem o krawężnik i też tu nagle wylądowałem. Nie wiem, to jest jakaś zagadka. Trzeba to odkryć. A teraz pójdźmy spać.
Nie, nawet łóżka nie mamy, jak mamy iść spać?
Na ziemi.
To się schowajmy bynajmniej w tym piasku.
Dobra. Dobranoc.
Dobranoc.
O, chyba już ranek. Coś mi się tak wydaje. Wstawaj, wstawaj. O!
Jezu, jak jasno.
Dokładnie.
Boże, jedyny.
Dobra, ja wezmę te drewno.
Muszę się napić tej wody, jest mi tak sucho.
I co, dobra ta woda była?
No nie jest zbyt, ale no, innego wyjścia to nie ma.
Chyba taka trochę słona.
A jaka ma być? Nie no, ja płynę wodą, ale będę cała mokra. Się przeziębię.
Bez przesady. Chodź za mną. Jak miałem 9 lat, to miałem dziadka. I dziadek kiedyś opowiadał mi historię, że istnieje taka wyspa, gdzie można znaleźć skarb, ale tej wyspy bronią potwory i trzeba ich pokonać. Wiem, że na tej wyspie, znaczy nie wiem, w sumie tak dziadek powiedział, a ja wierzę w słowa dziadka, które mi powiedział. Powiedział mi, że jest tu taki dom i mieszka tam taki starszy pan, który wie wszystko o tej wyspie. Więc na pewno będziemy musieli go poszukać. A tymczasem,
Ale to na pewno jest ta wyspa?
no nie wiem. Nie wiem. O,
Dobrze, na razie to musimy ogarnąć sobie schron i jedzenie.
dokładnie. O! Ognisko! I deszcz pada. Chodź!
Jezu, burza zaraz będzie. O, jak cieplutko.
Oby nie. To gorzej jak ognisko zgaśnie.
Dobra, ja zbuduję tu jakiś szałas czy coś.
Dobra. Ale burza. Musimy się szybko schować.
Chodź tu, chodź do mnie.
Idę, idę. Jeszcze mam węgiel, bo szybko zrobiłem z drewna ten węgiel drzewny. Ja akurat mogę mieć pochodnie, więc poczekaj, tylko stworzę.
Dobrze, ja tutaj zrobiłam z liści łóżka jakiekolwiek.
Masz tu dwie pochodnie, w razie co.
Dziękuję.
Wiesz co? Prześpimy ten deszcz.
Dobrze, chodź, położymy się.
Dobrze.
Krowa!
Lubię dziewczyn, ale wydaje się bardzo miła. Tak mnie kiedyś nauczył jakiś stół rzemieślniczy i w nim się robi takie rzeczy. Ty masz tą łopatę, a ty mi daj tą siekierę, bo się jeszcze skaleczysz. Skrzynkę. I znalazłem książkę, w której jest napisane.